Oglądacie film pod tytułem Mój sukces w Anglii. Umieram. Umieram dla tego kraju, a na pewno dla tego miasta. Przed wyjazdem chciałbym powiedzieć kilka słów o swoim sukcesie tutaj. O swoim wielkim sukcesie, który tutaj odniosłem. I może was też to zachęci do opowiedzenia o swoim, o swoich sukcesach w Anglii. Mój sukces w Anglii. Nie zostałem pijakiem, nie zostałem narkomanem. Nie zabiłem żadnej kurwy z agencji pracy. Żadnej polskiej kurwy z agencji pracy nie zabiłem. To jest wielki sukces. Nawet nie przekułem im kół w samochodach. To jest wielki sukces, że się powstrzymałem. Szczególnie jeśli chodzi o tą jedną kurwę Zeland. Oglądacie film pod tytułem Mój sukces w Anglii. Kilka miesięcy mieszkałem z gówniarzem, który srał w gacie i chodził tak po domu. Nie miał zwyczaju się przybierać od razu. Przeżyłem to. Jeśli chodzi o finanse, no nie powiem. Dobrze nie było, ale przeżyłem. Nawet trochę przywiozłem do Polski. Że nie wydałem całej kasy, no to jest wielki sukces. To jest wielki sukces. Są Polacy, którzy nie są w stanie się powstrzymać przed wydawaniem całej swojej kasy. Może dla nich to jest sukcesem. Oglądacie film pod tytułem Mój sukces w Anglii. A co jest twoim sukcesem w Anglii? Podziel się proszę swoją historią w komentarzu pod filmikiem i koniecznie subskrybuj i polecaj ten filmik i kanał wszystkim swoim przyjaciołom, jeśli się podoba, a jak się nie podoba, to wrogom. Będę wyjeżdżał stąd z radością, będę wyjeżdżał stąd z uśmiechem na twarzy. To wielki sukces jest. Nie musiałem mieszkać w takich warunkach. To wielki sukces. Nie stałem się bezdomnym. To wielki sukces. Nie jestem deportowany. To też jest sukces nie taki wielki może. To jest symbol mojego sukcesu w Anglii. To jest symbol mojego wielkiego sukcesu w Anglii.
To był film pod tytułem Mój sukces w Anglii.